Krystyna Janda niedawno poinformowała w swoich mediach społecznościowych, że uciekła od zimnej i ponurej Polski, a dokładniej, że wylatuje z kraju na 5 dni, żeby odzyskać zdrowie psychiczne. Gwiazda wybrała się do słonecznej Hiszpanii, aby tam odpocząć od trudnych sytuacjach, które dzieją się w Polsce, szalejącej pandemii oraz sytuacji uchodźców na granicy polsko-białoruskiej. Niestety Krystyna Janda zdradziła, że chociaż przybywała w pięknym miejscu, to spokój ducha odbierały jej napływające z Polski informacje. Hiszpania nie pomogła wybitnej aktorce odnaleźć upragnionego sensu. Jutro wracam do Polski, tam 500 zgonów dziennie i uchodźcy, dzieci umierają na granicy. Ja uciekłam na 5 dni, bo straciłam wszelki sens. Wracam go odzyskać. Jej słowa odbiły się echem wśród innych celebrytów i celebrytek. Agata Młynarska ze smutkiem stwierdziła, że w Polsce Janda może nie odnaleźć upragnionego spokoju. Krysiu, obawiam się, że tu niestety go nie odzyskasz. Tu się go dojmująco traci.